Dzień dobry, witajcie. Witam Was serdecznie wszystkich przy południowej czarnej. Proponuję, byśmy się cofnęli do naszego średniowiecza, do czasów lokalizowanych historycznie mniej więcej w czasach bitwy pod Grunwaldem. Łatwiej będzie nam się tak ulokować czasowo, nie? U nas mamy zwycięstwo pod Grunwaldem nad zakonem krzyżackim, a tak naprawdę nad rycerstwem Europy. Tak naprawdę przegrana, bo przerżnęliśmy wszystko, straciliśmy mnóstwo, mnóstwo dzielnych wojowników, a wszystko, co mogliśmy zyskać po wygraniu tej batalii, przerżnęliśmy z kretesem. Wszystko zostało zaprzepaszczone. Jakież to typowe dla nas. Porwać się z szabelką na księżyc, a potem wszystko odwraca się przeciwnie. <clears throat> I teraz tak. Następuje w Europie. Co się dzieje w Europie? Ja chciałem skoncentrować się nad czymś, co mrozi krew w żyłach. U nas mamy lokalną tą wojnę, mamy walkę z zakonem, mamy próbę. Wiecie, jak tutaj, wiecie zresztą, co tu się mniej więcej działo, bo to w każdym naszym okresie historycznym jesteśmy tego uczeni. Ale niewiele nam mówią, jak wygląda tamtejsza średniowieczna Europa. I ja znalazłem taki aspekt niewolniczy tej średniowiecznej Europy. I na tym średniowiecznym niewolnictwie chciałbym się skupić, dlatego że mnie razi to, razi niewolnictwo na tle świętości, średniowiecznej świętości, przyodzianej w szaty uniesienia ekstazy, wielkiej modlitwy, a tak naprawdę wielkiego sukinkoctwa. Tak to wyglądało. Czarne pomieszane z białym i mówią na czarne, mówią, że to jest białe. Tak jakby nie było innych kolorów pośrednich. Oczywiście, że były inne kolory pośrednie, ale ja chciałem to wyjątkowo dzisiaj przejaskrawić, aczkolwiek nie jest to nadinterpretacja. Słyszeliście na pewno o takim facecie Henryk Żeglarz. Taką miał ksywę artystyczną. Był organizatorem portugalskich wypraw, miał znaczny wpływ na rozwój różnych tam odkrywczych dziedzin, ale też niewolnictwa. Jego ekspedycje zapoczątkowały handel niewolnikami z Afryki Zachodniej.
Z Afryki Zachodniej, która graniczy oczywiście, wiecie, Afryka Wschodnia, Zachodnia, czyli północna. Ta północna część, gdzie była kolebka tej naszej ludzkości, on stamtąd pozyskiwał, jak to brzmi, pozyskiwanie ludności. Przywoził ludność, rdzenną ludność afrykańską. I tu wam chciałem troszkę tak sprawę naświetlić. Znalazłem tekst, który spowodował, że to moje nagranie, które chciałem wcześniej nagrać o tym, ale jakoś tak odwlekałem, nie miałem weny do tego, o średniowiecznym sukinkoctwie, o obłudzie tamtejszych czasów, która trwa z niewielkimi zmianami do dnia dzisiejszego. Nic się nie zmieniła ludzkość, ani troszkę. Może troszkę jest wygładzone prawo i to prawo blokuje pewne sukinkoctwo, które było wcześniej. Myślę, że gdyby nie to prawo, które złagodziło obyczajowość naszej kultury, to mielibyśmy przegwizdane może nawet jeszcze bardziej niż wtedy w średniowieczu. Wczesny handel niewolnikami w latach 40. XV wieku to były czasy, gdzie właśnie wielki Henryk Żeglarz udzielał się społecznie. Społecznie i twórczo rozwijał swoje podwoje. Henryk Żeglarz pobierał opłaty od kupców, którzy otrzymali od niego licencję na handel niewolnikami. Była licencja na handel ludźmi. Wymieniali je za towary takie jak sól, konie, odzież. Człowiek był traktowany jak przedmiot. Oczywiście nie jest to sprawa świeża, nie jest to wielkie odkrycie średniowiecza, bo przecież wiemy, że handel niewolnikami był powszechny w świecie. Człowiek był traktowany jak towar, surowiec, maszynka. Teraz mamy to robione troszkę inaczej. Mamy teraz tak bardziej z ludzką twarzą. Dalej jesteśmy traktowani jak niewolnicy, ale bez tego słowa niewolnik. Ten nasz niewolnik żyjący obecnie w Europie ma więcej do powiedzenia. Nie czuje się niewolnikiem. Będąc niewolnikiem, nie czuje się niewolnikiem. Weszliśmy w super genialny rozkwit tak naprawdę feudalizmu tutaj w naszym kraju. Dobrze słyszycie, ja wiem, co mówię. Danie ziemi chłopom było specyficznym fortelem i przywiązaniem chłopa do ziemi, moich przodków, W sposób bardzo humanitarny. Była to ewolucja, przetransferowanie, nadanie ludzkiemu bydłu ludzkiej twarzy. Efekt ten sam. Wizerunek uległ tylko zmianie. Celowo przesadzam, celowo, żebyście zrozumieli, co tutaj chcę wam przeczytać i powiedzieć zaraz. Papież udzielił zgody na pozyskiwanie niewolników. Jestem w tym okresie, czasy po naszym 1410. Papież udzielił zgody, czytam teraz tekst, na pozyskiwanie niewolników w celach nawracania na chrześcijaństwo, co legitymizowało handel niewolnikami w oczach Kościoła. Udzielił zgody, udzielił licencji na pozyskiwanie niewolników, na nowych chrześcijan. Działania Henryka Żeglarza, licencjonowanego kupca, handlarza żywym towarem, zapoczątkowało system handlu, który miał ogromny wpływ na rozwój Imperium Portugalskiego. Imperium Portugalskie, imperium kolonialne. To był taki początkowy, ja bym powiedział, pierwszy etap wyruszenia wielkich krajów europejskich na podbój kolonialny. Indii, wszystkich tych krajów, które wiecie, które były dojone przez setki lat. Do dnia dzisiejszego przecież znacie, jakie są wpływy. To nie wyrosło tylko i wyłącznie, że te wielkie kraje kolonialne czerpały ze swoich autorytetów, ze swojej mądrości, ze swojej pracowitości. Odwrotnie. Ich pierwszy zaczynek był właśnie tam, w niewolnictwie, w podporządkowaniu sobie słabszych, mniej inteligentnych, gorzej odżywionych. Trwa to do dnia dzisiejszego. Przyjrzyjcie się na Afrykę. Afryka jest zniszczona. Pamiętacie opowieści Kredomutwy? Na pewno pamiętacie, bo wracałem do tego dawno temu, wiele razy, wielokrotnie wracałem. Opowieść Kredomutwy o niszczonej Afryce. Tutaj mamy XV wiek, początki niszczenia tej Afryki. Najpierw przez wydzieranie rdzennej ludności afrykańskiej w celach wyzysku ludzkiego, na wszystkich możliwych polach, jakie można sobie było wymyślić. Za aprobatą władzy kościelnej. <clears throat> Credo Mutwa w swoim monologu opowiada historię Afryki. Opowiada o zmiennokształtnych, opowiada o istotach zasiedlających od tysięcy lat kontynent afrykański. Opowiada o zmiennokształtnych i o szarakach. Opowiada o ciele Boga, o ciele szaraka, które trzeba rozłupać siekierą, które można spożyć, można go zjeść i które co pewien czas jest zjadane jako super ciało, jako super pożywienie dające wgląd w rzeczywistość, w inny wymiar rzeczywistości, w inną fazę, jako coś w rodzaju super narkotyku, który powoduje, że człowiek zjadający ciało tego Boga łączy się z niewidzialną dla niego wcześniej sferą oddziaływania, gdzie pijąc wodę widzi się kolory, gdzie patrząc na drzewo widzi się nie tylko drzewo, czuje się jedność z całym wszechświatem. Credo Mutwa opisuje to, bo sam był w takim stanie, sam spożywał ciało Boga, Boga szaraka, rozłupanego wielkim, ciężkim toporem, co nie jest takie proste, bo szarak ma na sobie kombinezon. Pokazywałem wam też krzyż Makongo. Krzyż, na ramionach którego krzyża siedzą ufolutki, szaraki, pomocnicy Chitauri. Takie same stworzenia są pod stopami, pod krucyfiksem spoczywają również. Krzyż bojowy Makongo, pamiętacie? A jak nie pamiętacie, to sobie poszukajcie. Krzyż Makongo w internecie, zobaczycie, jak to wygląda. I ta Afryka jest wyniszczana. Gdzież są owi Chitaury i szaraki, że pozwalają tą Afrykę tak eksploatować? No właśnie. Gdzie to wszystko jest? Gdy wsłuchacie się w opowieść ostatniego przenosiciela historii afrykańskiej, może jednego z ostatnich, bo było ich tam chyba dwoje albo troje. Nie wiem, czy tam ci inni jeszcze żyją. Credo Mutwa już nie żyje od kilku lat. To zobaczycie, jak doprowadzono Afrykę do rozkładu, do zaorania. Przeczytam wam tekst. Ale oto przychodzi z dalekich brzegów Afryki wiadomość, a może nie, może w drugiej części będzie, zacznę od tekstu.